W ręku trzymam teraz iPhone'a 12. Telefon ten został zaprojektowany i opracowany 13 października 2020 roku. Jest to pierwszy i zapewne ostatni iPhone, jakiego miałem. Ale dlaczego? Chyba każdy zna firmę od tych przesadzonych cenowo, nie okłamujmy się, telefonów, sprzętu komputerowego, czy ogólnie wszelkich akcesorii. Przykładowo ten iPhone w dniu premiery kosztował 4199 zł. Musimy też przypomnieć, że to jest telefon z trzeciego kwartału 2020 roku, więc jest to telefon no już troszeczkę przestarzały. Kupiłem go no w tym roku, więc może będę mieć troszeczkę niepotrzebnych zastrzeżeń, ale zacznijmy może od konkretów. Apple zostało założone w 1976 roku, 1 kwietnia. Nie będę wam przytaczać całej historii Apple'a, bo nie na tym będzie się
Składać dzisiejszy odcinek.
Nie na tym będzie się zagłębiać dzisiejszy materiał. Dwie ważne rzeczy, które muszę napomknąć w tym materiale. Po pierwsze, ten materiał jest w pewnym sensie tylko moją subiektywną opinią i opinią osoby, która się pojawi w dalszej części odcinka. Także telefon, z którego korzystałem przed tym iPhone'em, to był Pixel 7 Pro, więc mogę mieć trochę zakłamana rzeczywistość na temat tych iPhone'ów. Więc co? Zapraszam do filmu. Osobiście uważam, że przede wszystkim najgorszą cechą w tym telefonie jest nieposiadanie nawet 120 Hz. W tej półce cenowej, więc nawet jak za używany telefon musisz zapłacić minimum 900, to jest minimum, minimalna cena, jaką musisz wydać na ten telefon, nie oferuje 120 Hz, używany. Jest to na pewno nie najbardziej zachęcająca rzecz w porównaniu do konkurencji. Słaba bateria. Drugim moim argumentem, dlaczego ten telefon jest gównem jebanym i za przeproszeniem nie polecam go używać, jest to, że ma cholernie słabą baterię. Sam posiadam ten telefon na 88% kondycji najpewniej. Nie sprawdzałem dawno. Pokażę, będziecie mieć teraz pokazane. Ła, ła, ła. Bateria w tym telefonie to jest 2815 mAh. No, w porównaniu do konkurencji, gdzie nawet ceny telefonów takiego jak Realme, którego posiadałem wcześniej, też z 2020 roku, Realme 7, bez wersji Pro, zwykły Realme 7, kosztował około, nie powiem wam dokładnie, będziecie mieć teraz tu podaną cenę. Z pamięci, jeśli to pamiętam dobrze, to jest 690 zł. Wtedy tyle na niego wydałem. Posiadał około 5000 mAh, więc no to jest kolosalny przeskok. Weźmy pod uwagę też cenę iPhone'a 12 w porównaniu do Realme. Porównajmy sobie. Będziecie mieć teraz porównanie niesamowite. No i widać, jest lekka różnica na stronę jednak iPhone'a, nie ukrywajmy tego.
Ale kurwa, to jest różnica cenowa prawie 3,5 tysiąca złotych. Więc o czym my mówimy w ogóle? Wracając do baterii. iPhone 12. Przynajmniej ten iPhone, którego ja mam, ma chujowe ładowanie. No nie ukrywajmy tego. Muszę go podłączyć, żeby mieć maksa, szczególnie, że go nie ładuję do maksa. Muszę czekać około 3 godzin. Gdzie kurwa w tym jebanym Realme musiałem czekać ile? 36 minut! Przecież to jest nieśmieszny żart, naprawdę. Boże, czy ty to widzisz? Nawet Krzyżu, zamknij pizdę. iPhone 12 posiada ładowanie do 20 watów. No nieśmieszny żart. Nieśmieszny żart w takiej cenie, w takiej półce cenowej. No nie ukrywajmy tego, to jest nieśmieszny żart. W ramach premiery ten iPhone miał niesamowitą ilość 64 GB pamięci. Kurwa, 64 GB pamięci. Gdzie w tej cenie, w tamtym momencie, na Androidach miałeś 128 minimum przy takiej cenie. Wow. Dla takich casualowych użytkowników telefonów, nawet głupi system iOS do iOS-a 18 jest gówniany pod względem personalizacji. Nie możesz sobie ustawić, kurwa, aplikacji, gdzie ją chcesz mieć. Co ja mam powiedzieć na ten temat? Jakby dosłownie w Androidzie to było w czwórce. <laughs> A pierdolę to. I zapewne zastanawiacie się, kim ja kurwa jestem, że ja się wypowiadam na ten temat. No nikim nie jestem, jestem podrzędnym youtuberem z 200 subskrypcjami. Więc musisz zasubskrybować ten kanał, żeby zobaczyć więcej takich treści, więcej Minecrafta, więcej wszystkiego. Może wyjdzie drugi odcinek FNAFa, nie wiem, chodź zobaczymy. Kim ja kurwa jestem, że ja się wypowiadam? No jestem nikim, dlatego muszę wam przedstawić niesamowitego człowieka, który wyzywa ludzi w internecie. Ale to mniejsza z tym, to nieważne, to możecie mieć naprawdę wyrąbane. Najważniejsze jest, że ma jakąkolwiek wiedzę na temat telefonów i sprzedaje sam w internecie, więc zapraszam na jego sklep Allegro, będziecie mieć podany link w opisie, a ja wam już przedstawiam drugą część odcinka. Jak wyglądał twój początek i jak wyglądała ogólnie twoja przygoda z iPhone'ami i produktami Apple'a?
No, tak naprawdę już produkty Apple to już mam od kilkunastu lat. Od 7. No i na początku miałem tam iPhone'a 5S, potem kupiłem iPhone'a 6S. No i ten wyświetlacz potem mi się tak potłukł, ale wymieniłem go za 200 zł. No i tak naprawdę tak się zaczęła moja cała przygoda z produktami Apple'a, ponieważ no, chciałem nauczyć się wymiany poszczególnych komponentów. No i miałem to w zasadzie takie, no teraz to już jest takie hobby, Na tym trochę zarabiam.
Dobra, a ogólnie, bo nie usłyszałem, ile lat już masz styczność z iPhone'ami?
No coś koło 6.
No, czyli mniej więcej już jesteś przyzwyczajony do tego systemu, znasz się na jego, na cały...
Tak, tak bardzo dobrze.
Dobra, to bardziej mi powiedz teraz o ekosystemie. Ogólnie opinia twoja na jego temat.
No, zaczynając od opinii, no to ogólnie sama w sobie opinia, oczywiście może to dla Was nic nie świadczyć, ale moja jest bardzo dobra. Jako sam ekosystem naprawdę i zdjęcia, nieważne gdzie przesyłacie zdjęcia. Na iPada, na Apple TV, na iPhone'a, nawet na Apple Watcha. Nieważne gdzie i tak macie te wszystkie zdjęcia, bo to jest wszystko w chmurze zapisane. Nie ukrywam, Google też ma takie opcje, ale nigdy z tego nie korzystałem.
No, w teorii jest ta opcja od Google'a, są te dyski itp. Itd., masz te mixy, mniejsza z tym.
No tak.
Masz jeszcze od Windowsa, pamiętaj, te połączenie z Androidami, z telefonem. Nie wiem, na jakiej zasadzie to działa, nie korzystałem z tego, ale
Ja też nie korzystałem.
myślisz, że działa to na podobnej zasadzie czy Apple, jak Apple ten cały ekosystem, czy troszeczkę inaczej? Jak myślisz, tak szybciutko?
I inaczej.
Inaczej, dobra. Spoko. To ogólnie twoja ocena, opinia jest pozytywna, negatywna, czy nie umiesz się wypowiedzieć na ten temat?
Nie umiem się wypowiedzieć na ten temat.
Nie umiesz się wypowiedzieć na ten temat, rozumiem, dobra. To weź przytocz mi najpierw jakieś wady według ciebie iPhone'a, dlaczego z niego nie warto.
Po pierwsze cena, po drugie no w sumie tak naprawdę dla mnie to jest ważne utrudnianie wymiany uszkodzonych części. Na przykład no parują tam od iPhone'ów chyba od XS-a, od iPhone'a XS parują podzespoły tak naprawdę poprzez numer seryjny podpięty do płyty głównej, czyli jak płytę na przykład weźmiecie jeden wyświetlacz i podepniecie go do płyty, to poszczególne funkcje tego wyświetlacza nie będą działały Wam na innym numerze seryjnym, ponieważ Apple to już zaprogramował i tego już niestety nie zmienimy, ale są programatory, na przykład Quan Lee, nie wiem, czy tutaj FANDRAKE Wam podeślę po prostu jakiegoś tam linka czy co innego, ale są te programatory, one nie są jakoś zbytnio drogie, one nie są jakoś zbytnio drogie, tam 4-5 stów, ale to jest bardzo, bardzo fajny przedmiot i przydaje się tak naprawdę przy takim większym wymienianiu rzeczy, na przykład taki salon, taki serwis GSM typowo, no to oni już mają te programatory.
Jeśli odnośnie tego utrudniania wymiany uszkodzonych części na nowe, to wytłumacz mi, na jakiej zasadzie wymieniasz tak to te części, które są z Allegro, na przykład te baterie, bo widziałem w pizdu, jak kupowałem swojego iPhone'a, widziałem w pizdu tych baterii. Czy baterie też trzeba programować, czy to tylko jest na zasadzie tych komponentów z płyty głównej?
Znaczy, same baterie w sobie, one nie będą nagle się rozpierdolą, za przeproszeniem, on tak nie będzie. Te baterie po prostu nie będą wyświetlały, te baterie nie będą wyświetlały po prostu kondycji baterii, tak?
Kondycji.
Czyli jak wejdziecie sobie w ustawienia i tam na przykład bateria i klikniecie kondycja baterii, no to nie będziecie mieli po prostu pokazanej kondycji, ale sama bateria w sobie będzie działała bez problemu.
Dobra, czy są jeszcze jakieś według Ciebie wady?
No, system closed system iOS jest systemem zamkniętym.
Czyli no żadna osoba prócz Apple nie ma wglądu tak naprawdę takiego typowego z sieci, czyli na przykład nie możecie sobie wejść na GitHuba i nie możecie sobie przejrzeć całego po prostu kodu.
Intel chyba udostępnił na początku swoich procesorów open source.
Możliwe, że udostępniali, chociaż nie jestem tego pewien, ale możecie tak naprawdę wejść w pliki i zobaczyć, co jest w tych. No i jak już macie tego MacBooka, tak naprawdę ten system iOS, znaczy no macOS tak naprawdę, no to po prostu podpinacie do samej sieci iPhone'a, na przykład takiego jak ma tutaj kolega. No tak, no podłączę go po prostu pod protokół SSH, no i wtedy będę mógł sobie odczytać dane na przykład na dysku, tak.
Dobra, a bo ogólnie wspomniałeś o wymienianiu części. A to odnośnie części samego urządzenia, to jakie masz opinię na ten temat? Czy są dobre, słabe?
Zależy, no jak niektórzy biorą rzeczy z Chin, typu na przykład takie
A nie, mi chodzi o oryginalne, jak jest normalnie w iPhone'ie. Czy...
oryginalne, no.
Weźmy przykładowo na przykład tą najnowszą 16, która wyszła. Teraz nie Pro, zwykłą. Wyślę ci linka.
Jeśli chodzi o same podzespoły, na papierze wydaje się dobry. Czy ma podjazd do najnowszych tam Snapdragonów i tak dalej? Nie jestem w stanie z tego stwierdzić, ale ja sam miałem Pixela 8 Pro z chyba to był procesor G4 Tensor.
A nie było w Pixelach, nie ma przypadkiem Snapdragonów też?
Tak, ale od Pixeli 8 już Google robił własne procesory.
A czy ja na przykład w swoim 7 Pro miałem tego Snapdragona.
Ten Apple A18 Bionic jest to tak naprawdę procesor taki bardziej energooszczędny niż wydajny. No co mnie tak najbardziej boli, to nie można ładować tak naprawdę powyżej 20 W, bo 20 W to już to jest największa moc, jaką mogą przysposobić po prostu poprzez ładowanie. Co, brak odświeżania 120 Hz.
Naprawdę w najnowszym iPhone 16 nie ma dalej odświeżania 120 Hz?
No nie ma niestety.
W wersji podstawowej nie ma.
Nie ma. No nie ma niestety, no żyjemy w takich czasach, że dla największych takich korporacji liczy się tylko kasa, a nie ludzie.
Ej, przypomnisz mi, ile kosztuje taki nowy iPhone 16?
No, coś w okolicach 4000 zł, no.
A jeśli powiesz mi, jakie są plusy na przykład takich iPhone?
No to zoptymalizowany system. Jestem zaskoczony tak naprawdę, że nawet taka jedenastka, która ma już naprawdę wszystko jest w niej zrujnowane. Wyświetlacz, kamery, bateria, wszystko, dosłownie wszystko jest zrujnowane.
W 11?
To i tak, no tak, w 11.
11 aż tak słaba jest?
No tak, no znam kilku, ale po prostu ten system jest masakrycznie zoptymalizowany.
Okej, dobra, mów dalej.
Jakbyście sobie wzięli nawet takiego iPhone'a 7, To i tak może tam się czasami zatnie, ale i tak będzie śmigał nawet w tych czasach tak naprawdę. Pozytywne, no bardzo dobre nagrywki wideo w iPhone'ach 16 Pro Max.
Ale musimy napomknąć, że już nie jest to najlepsza kamera na rynku. To trzeba napomknąć.
Znaczy, do nagrywania filmów najlepsza, ale do zdjęć, no to tak naprawdę telefony z serii właśnie Pixel.
Są te piksele, jest ta Motorola nowa za chyba 3000 z tym wielkim obiektywem.
No tak, jest masakrycznie dużo, dużo lepszych marek telefonów.
Zasadniczo pogadaliśmy sobie na ten temat, czy opłacalne, czy nieopłacalne. Ale wróćmy jeszcze raz do tej opłacalności. Jest 2024 rok. Uznajmy, że nie mamy aż takiego budżetu, żeby kupić sobie szesnastkę w tym momencie. Więc jakie iPhony opłacałoby się kupić na przykład nowe, jakie używane, a jakich naprawdę nie warto brać?
W moim odczuciu nie warto brać modeli takich podstawowych typu 16, 14, 15, bo
W sensie nowych czy używanych, czy ogólnie?
nowych bardziej.
Nowych, okej.
Nad używanymi jeszcze się bym zastanowił, bo te telefony wam, będziecie ich używać tak naprawdę przez 2-3 lata kolejne. Pominie was cykl 500, zrobicie 500 cykli na baterii, będziecie musieli do wymiany robić. Niestety, no tak już jest wszystko zaprogramowane, bo baterię się powinno wymieniać tak naprawdę co 500 cykli ładowania. Ale to wam starczy około, no właśnie na 2 lata, więc nie przejmujcie się. I odradzam, szczególnie odradzam iPhone'ów od 11 w dół, czyli na przykład X-ów, 8, 7, nawet 6 albo 5.
Czyli tak, jakbyś już... A jakie nowe byś kupił? Jakbyś mógł?
Polecałbym kupić 16 Pro, 15 Pro, no i 14 Pro Maxa, tak.
Ale jak już mówimy na ten temat, kupić nowe, używane, to jak już chcemy kupywać używane, co nie?
No.
To musimy pomyśleć, na co trzeba zwrócić uwagę przy takim telefonie. No bo przecież te telefony czasami nie są w idealnym stanie, nie mają 100% kondycji baterii. Nie wiemy czasami na co trzeba najbardziej zwrócić uwagę przy takich telefonach.
No, przy takich telefonach najbardziej zwrócić uwagę tak trzeba na blokady, czyli MDM, SIMLock oraz iCloud. Tej trzeciej blokady najbardziej się trzeba obawiać. No, blokada iCloud to polega na zablokowaniu urządzenia poprzez blokadę aktywacji, że nie możecie go zaktywować na serwerach Apple'a, czyli załóżmy nieznany po prostu gościu wam opierdolił na ulicy, tam nie wiem, załóżmy za 800, tak, przypuszczajmy. No i wchodzicie sobie do domu, niby fajny telefonik i tak dalej, pudełko wam nawet dał. No i próbujecie go po prostu sobie go użytkować, tam robicie, tam zakładacie sobie, chcecie sobie założyć konto, no i wtedy wam po prostu Wyskakuje powiadomienie na konfiguracji telefonu, blokada aktywacji iCloud. No i były dwa sposoby, teraz już nie ma niestety żadnego, bo został spaczowany bootroom exploit od serii iPhone'a XS, to był pierwszy, a drugi, tak naprawdę taka druga metoda to była, z Reddita wyczytałem, że ludzie brali tikety od Apple'a i robili fejkowe jakby certyfikaty zakupów i odblokowywali sobie na przykład tak nieczęsto kradzione telefony, albo po prostu tam, gdzie ludzie pozapominali na przykład haseł albo czegoś innego, nie? Zostało jeszcze tak naprawdę SIMLock i MDM. SIMLock, no to jest po prostu blokada założona przez danego operatora i na przykład chyba... No SIMLock to jest po prostu przypisanie do danej sieci, do danego operatora po prostu, kurwa, no tak, do danego operatora po prostu telefonu to jest przypisane, tak?
No telefonu.
Czy jak kupujecie na przykład w T-Mobile'u telefon, to macie SIMLocka na T-Mobile, nie możecie w innej sieci go używać, tak? To jest blokada tak naprawdę zakładana poprzez jakieś tam szkoły lub organizacje, nie jakże firmy. I to jest monitorowanie funkcji urządzenia i nakładanie obostrzeń, jakie funkcje może ono sprawować, tak? Miałem iPhone'a 6 z MDM, ale pominąłem tą blokadę. Nie wiem, czy tutaj kolega da mi kiedyś zrobić materiał, ale mogę Wam na spokojnie przedstawić, jak na przykład można pominąć blokadę iCloud lub MDM do iPhone'a X.
Razem, kiedy wyjdzie ten materiał, czyli najpewniej gdzieś jeszcze w tym tygodniu, jak to nagrywamy, wrzucę od razu z premierą, będzie na społeczności, będzie ankieta, czy chcecie taki film? I proszę wypowiedzieć się tam. Będzie tak przez tydzień siedziała, jak wejdzie kilka głosów, to pójdziemy z tym. Zrobimy taki materiał.
Dla mnie nie ma problemu.
No i okej, dobra, to jeszcze chcę tylko napomknąć. Jak już miałbyś zrobić, to zróbmy taką sobie teraz taką szybką tabelkę na kolego mój sympatyczny. Telefony, teraz tak na szybko, wymień szybko telefony nowe, które opłaca się kupić.
iPhony 16 seria Pro Pro Max, iPhony 15 seria Pro Pro Max, iPhony 14 seria Pro Pro Max i iPhony 13 Pro Max.
Okej, dobra, a używane?
Wszystkie serie Pro od 15 do 12 i Pro Maxy od 14 do 16.
To nie opłaca się na przykład Pro Maxa 13 już kupować używanego?
Nie, nie podchodzą mi te telefony.
Dobra, rozumiem, że reszty nie opłaca się brać.
Nie, moim zdaniem nie.
Okej, i tak uznajmy nawet tych najtańszych, 12, 13, 14, tych podstawowych modelów, w jakich cenach byś obstawiał, że tak opłaca się brać?
Dwunastki do 700 zł, Trzynastki tak naprawdę do 1000, czternastki nie wiem, na jakim punkcie cenowym stoją, ale
14 jak patrzyłem, wchodzą od 1600.
no to właśnie no tyle bym nie dał, no. Jeśli to jest oczywiście super stan bez zbić i tak dalej, to może bym jeszcze wziął.
No okej, i tak jeszcze ostatnia rzecz, jaką, bo wiem, że najważniejsza dla użytkownika jest przede wszystkim kondycja baterii. Bo często no, siedzimy na tym telefonie, teraz jak scrollujemy tego TikToka przez 3 godziny dziennie, no to jednak ta kondycja baterii się przydaje. Jaka taka minimalna kondycja baterii przy zastanowieniu się nad używanym telefonem?
Nie kupujcie, jak kondycja ma tak naprawdę 80% w dół, bo ten telefon zacznie sam się wyłączać przy zimnej temperaturze. A najlepiej kupić taki telefon, który ma około 90% kondycji baterii.
No i to w sumie wszystko z tej całej rozmowy. Ja ci dziękuję bardzo, Adamie. Internetowa szufla, ale mniejsza z tym, będziecie mieć podlinkowanego jego Allegro w opisie, żeby nie było. Więc dziękuję bardzo za film. Jeśli chcielibyście się czegoś też dowiedzieć, zapraszam na Discorda i możecie go oznaczyć. Tylko nie róbcie jakiegoś mu wielkiego spamu, bo jednak szkółkę ma jeszcze kolega sympatyczny.
Szkołę.
No to zapraszamy na Discorda. Jeśli, bo wiem, że tutaj kolega zajmuje się, możecie też pisać do niego prywatnie, na przykład z naprawami telefonów, z czego mi wiadomo. Możecie się tam dogadać na cenę, on tam sobie tam sam naprawi i dostaniecie go z powrotem. Macie certyfikat ode mnie, nie wiem, czy to wam da coś. Ewentualnie przez Allegro może wstawi jakąś tam ofertę z naprawieniami, nie, wyrąbane, ja się tym nie zajmuję już. Ale jak coś, to tyle ode mnie. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Ze mną był Adam.
Żegnam.
Żegnamy was bardzo. To był jeszcze tak na koniec, tutaj macie dwa ostatnie filmy macie tutaj. Jeden